Witam serdecznie. Dzisiaj pokolorujemy sobie słonia. Opowiemy kilka ciekawostek o tym ogromnym zwierzaku. Zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Słonie mają doskonałą pamięć. Potrafią rozpoznać ludzi i inne słonie nawet po wielu latach. Są jednym z najinteligentniejszych zwierząt na świecie. Ich mózg waży około 5 kg, co czyni go największym w świecie lądowych zwierząt. Słonie rozumieją ludzkie gesty. W eksperymentach potrafiły odczytać wskazywanie palcem bez wcześniejszego treningu. Mają silne więzi rodzinne. Stada słoni prowadzone przez najstarszą samicę zwaną matriarchą. Potrafią współczuć i pocieszać innych. Jeśli inny słoń jest smutny, dotykają go trąbą i wydają kojące dźwięki. A słodziaki. Słonie mają tylko 4 zęby trzonowe, ale przez całe życie wymieniają je nawet 6 razy. Ich ciosy to przerośnięte siekacze. Mogą ważyć nawet 100 kg każdy.
Słonie potrafią używać trąby jak ręki. Podnoszą nią przedmioty, wlewają wodę do ust, a nawet sięgają po jedzenie na wysokości 6 metrów. Mają bardzo wrażliwą skórę. Mimo że jest gruba, słoń może poczuć nawet najmniejsze ukąszenie owada. Słonie potrafią stać na palcach. Mają pod stopami specjalną poduszkę tłuszczową, która działa jak amortyzator. Porozumiewają się infradźwiękami, wydają dźwięki o tak niskiej częstotliwości, że ludzie ich nie słyszą. Słonie słyszą przez stopy, mogą wyczuwać wibracje w ziemi, np. zbliżające się stado lub burzę. Byliby dobrymi pogodynkami. <laughs> Słonie płaczą. Jeśli są smutne, mogą uronić łzy. Chociaż nie jest to do końca potwierdzone naukowo.
Słonie obchodzą pogrzeby. Jeśli znajdą ciało innego słonia, często zatrzymują się przy nim i delikatnie dotykają trąbą. Mogą się śmiać. Wydają charakterystyczne dźwięki podczas zabawy. Słoń zjada nawet 150 kg jedzenia dziennie, a do tego wypija około 100 litrów wody. Ale dużo. I ostatnia ciekawostka. Spędza 16 godzin dziennie na jedzeniu. Jego układ trawienny jest mało wydajny, więc musi jeść bardzo, bardzo dużo. A my właśnie skończyliśmy. Tak prezentuje się pokolorowany słoń. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba oraz zapraszam serdecznie na kolejne odcinki z innymi zwierzaczkami i wysłuchaniu kolejnych ciekawostek. Do zobaczenia.